Cześć siemanko wszystkim, z tej strony Matsik, a to kolejny odcinek z Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm cztery z walk online. Udało mi się znaleźć przeciwnika. W tym odcinku zamierzam, zamierzam stoczyć przynajmniej pięć walk. To będzie, mi się zdaje, odpowiedni czas. Yy, także przeciwnik już przyszedł. Początkowo zagram moim ulubionym teamem, a dalej się zobaczy. Yy, o, ja wybieram, no bo ja ustawiłem. Yy, <clears throat> wybierzmy tą. I kogo wybrał nasz przeciwnik? Przekonajmy się. Haku. A też miałem zamiar później zagrać Haku. Mm, bardzo lubię tą postać. Też. Pożądany cel. Jeszcze nie obczaiłem, o co chodzi z tymi pożądanymi celami u góry, bo już tak parę razy mi się zdarzyło. Ale może jakąś się nagrodę dostaje, jak się wygra. To znaczy, że walka nie będzie łatwa. Lagi są. Dobra. Lagów nie ma jako takich. Aha. Ale fajnie to zrobiłem. O. Dobra. Dobrze. Coś nam, coś nam wychodzi. Trzyma się z daleka, widać, boi się podejść, czyli to jest taki gracz, który nie podchodzi, żeby walczyć. To nie jest taki gracz, który podchodzi, żeby z tą się pobić, tylko, tylko będzie się z tobą starał. O, dobrze, skończyły się kładełki. To nasza okazja. Kurde, gdyby nie Kaiten. O, nam też się skończyły. U, poddał się. Kurde. Ty, zabrał mi więcej życia. Dobra, tam nic nam nie zrobi. Ale i tak powiem, że to dla mnie zadziwiające, że tak dużo życia mi zabrał. A ja mu tak mało. Kurde.
E, <laughs> skupiłem się na walce, dlatego nic nie gadałem. Dobra. Kurde, muszę się skupić, nie chcę przegrać. No, straciłem już całe wsparcie, w sensie atak ze wsparciem. Kurde. Ach, złapała mnie. Dobra. Muszę się, muszę się naładować. No, jeszcze nie, jeszcze zablokuję. Muszę się naładować trochę. Dobra, Rin mi pomaga, to, to jest dobrze. A, ja mogę się uwolnić. Mogłem się jednak uwolnić Rin. To przynajmniej bym zyskał. I teraz będziesz spamiła. Y Niektórzy tak mają, jak mają już prawie wygrane, to czas minął. Aha, no i ja przegrałem. Bo, bo się koleś trzyma z daleka, to... To jest trochę nie fair. <laughs> Ja go teraz przetrzymam. Nie wiem, czemu się zmieniłem na Rin przypadkiem. Dobra, Obito, wracaj. Ja nie wiem, co on za bardzo próbuje osiągnąć. Żaden normalny przeciwnik <laughs> nie skacze tyle. Możemy się pobawić i ja wygram teraz tą rundę przez osiemdziesiąt pięć sekund. Kurde, złapała. Właśnie ona ma o tyle to fajne łapan-, łapanie, bo ja to mam coś takiego, o. Muszę tam podejść. Dobra, supporta wyeliminowałem, zawsze coś. A. Jej uwolni-, y, uwolnienie haku jest o tyle dobre, że... W sensie o tyle łatwe, że nie zrobi nam jakichś szczególnie trudnych rzeczy czy coś, tylko będzie postawiało te lustra, które będą blokowały nasze ataki. No, niby dużo. Ja nie wiem, co ona próbuje osiągnąć tym skakaniem, ale to też wkurzające. Niektórzy tak grają, że trzymają się na dystans. A jeszcze... A wyczuł... Wycz... Widać, że dobry gracz, bo wyczuwa ten moment. Wyczuwa ten moment, kiedy... Kiedy... Kurde, nie zdążyłem. Ty, właśnie, to dopiero pierwsza runda, a on...
Dobra. Chciałbym go złapać, ulta, ale mi się to nie uda. Kurde! Aby, a, chciałem, a, jeszcze. Nie, nie może, nie może się uwolnić. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Serio? Dobra, teraz będzie się trzymać za... Aha, wygrałem, dobra. Ale z moją, z moją resztką życia to mi to dużo nie da. Dobry gracz, dobry. <laughs> To teraz tak, jeśli będzie się trzymać z daleka, to te dziewięćdziesiąt dziewięć, te sto sekund, które jest na grę, wygra, tak? Przestań latać. Też se poskaczę, lubię skakać. Ale Irin... Haha, teraz ja cię złapałem. Cwaniaczku. Przebił mnie, przebił mnie, nie, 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 please, please, please. Kurde. Ale lubię tego ulta.
あの人の夢を叶えたい。そのためなら僕は。これも忍びの定め。
Kurde. Ważne, że jeden zabrałem.
勝負はつきました。
Dobra, to była pierwsza walka. Zobaczę, czy się załapie na rewanż. Chętnie bym z nim spróbował jeszcze raz. <clears throat> Dobra. Nie, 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 nie. Czy zgodzisz się na rewanż, czy nie? Przesyłanie, czy już wyszedł? Bo niektórzy od razu po prostu wychodzą. Rewanż. Chętnie z tą powalczę. A wybierzmy Naruto, Boruto i Saradę. Nie do końca obcykany w tej postaci, ale spodobała mi się. Zobaczymy, co wybierze nasz przeciwnik. Ja już sobie zaplanuję, może Yamato zagram. Mm, wezmę sobie Yamato. Albo nie. Mam pomysł, bo widziałem jednego fajnego ultimate'a wspólnego. Yy, jak wezmę... W sensie nie wiem, czy to obojętnie kogo wezmę, ale tam było akurat Naruto. Yy, z nim Killer Bee. I do tego był Gaara.
I taki fajny ult do tego, więc Kiba. Kurde, nie lubię, nie umiem, no w sensie... Lubię postać, nie umiem za bardzo nią grać. Bajś się. On może wysłać swojego psa. Kurde, czemu ja ulta znowu? Hehehe. O, gorzej mu idzie Kibą, przyznam. Dobrze. Wysłał psa. <laughs> Będę z psami. A, też dostałem. Ale poznałem już jego tok. O, Haku. Poznałem jego tok grania. No i Haku gra naprawdę dobrze. Kurde, złapał. Dobra, Boruto, postarajmy się. Dajesz, Sarada, dajesz. Kurde. Wyszło na jego. A mógł mnie podbić. Dobrze. Jeszcze raz. Kurde, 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 kurde. Boruto nam nic nie pomoże. Za bardzo się wciągnęła w walkę. Dawaj, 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 dawaj. Kurde, kurde, nie udało mi się. Kurde, złapała. Bum, bum, po mnie. Cóż, yy, dobry gracz, dobry. Zmienię sobie na Boruto od razu. Ale Kibom nie... Zdaje mi się, że gdy, gdyby nie możliwość zamiany, Kibom nie dałby rady. Jonde, jone. Sarada? Kurde. Wycwaniaczył się ten koleś. Jonde, jone. Lubię, jak on to, jak ona to mówi. No kurde.
Kurde, myślałem, że będę pierwszy. A tylko dlatego, że ja też nadusiłem w tym samym momencie, a tak to by był, byłbym za daleko. Kur, a to... A to cwaniaczek.
逃がしません。逃がしません。
Dobrze.
本気でいきます。
No i lusterka.
逃がし、逃がしません。
Chciałbym go złapać z ulta, ale niestety nie udaje mi się to. Kurde, pad mi się rozładowuje, a ja... Dobrze, Sarada. Dobra, dobra, dobra. Znowu nam się udało jeden, ale nie uda nam się więcej. Zapewne. Pad mi się rozładowuje, a ładowałem go od komputera, który właśnie się połączył. Kurde. <laughs> Tak, będę mógł spamić. Nie, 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 nie. Kurde, kiepsko mi to idzie. Zdąży? Złapię? A, nie złapał. Szczerze myślałem, że złapie mnie w locie. Nie, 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 nie. Ty jakbym... <laughs> Ale znowu ten sam pech, że zdążył mnie wykończyć ultem.
あの人の 夢を 叶 えたい。そのためなら僕は、これが忍びの定め。
To... Brawo. Nie, dobry gracz, dobry. A ty, teraz patrzę, że ani grama życia mu nie zabrałem. No cóż, lepszy ode mnie.
勝負はつきま した。
Dzięki za grę. Poszukamy teraz innego. No ja już mm, raczej wolę nie, bo yy, no już cię poznałem, owszem, ale coś czuję, że dalej bym też przegrał. Chociaż jakbym wziął postać, którą jeszcze umiem w miarę grać. No ale cóż, jedziemy dalej. Mm. Najłatwiej jest, mi jest po prostu utworzyć własną sesję i czekać. <clears throat> W ten sposób najłatwiej ogarniam mm, online. I nie trwa to zbyt długo. Zazwyczaj. <laughs> Jak będzie, to po prostu trochę przytnę.
I tak pięć gier, a dopiero dwie, czyli jeszcze z trzy, no to, to trochę i tak czasu potrwa. Ku uciesze widowni. Tyn, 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 tyn. O, szybko, dobra. Jestem za. On jest za. Yy, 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 Yamato. Kakashi. Yy, dobra, Yamato, Kakashi i niech będzie <clears throat> Neji. Przeciwnik dokonuje wyboru. Najbardziej lubię w Yamato łapać w te klatki drewniane. To tak fajnie zawsze. Tu, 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 tu. Moktum. Gdzie są jutsu? A kogo nasz kolega? <laughs> Jiraiya. O nie, jeśli się w Deidarę zamieni, zamieni... O Boże, o Boże. Już widzę tą grę. Jedziemy dalej. Wejść się. Dobra. Ty, sprawdźmy, czy mi się uda. O, patrzcie. Kurde, trafił mnie z Rasengana. A, widzisz, mógłbyś użyć normalnie. Dobra. Kurde, nie lubię tych artefaktów, szczerze. Chociaż tak się śmieję, drewienka. Drewienka, on przecież... <laughs> Sztukę drewna to też śmieszne, prawda? Powinien mieć ich nieskończoność. Albo szybciej mu się ładować, czy coś. A, znaczy jego sobie... Dobra. Dobra, złapałem go, dobrze. Aha, a Nejiego będzie ult. Tu, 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 tu.
Dobra. Dawaj, Kakashi, tobą jeszcze... A, dobra, uwolniłeś się. Wszyscy się widzę uwolniliście, czemu nie? Matko, co to jest? Jiraiya jeszcze uwolnionego nie widziałem. Ja też się uwolnię. Wygrałem? <laughs> Sam siebie skisłem, przepraszam. Ja przez chwilę myślałem, że naprawdę wygrałem. Złapałem go. Ha. Dobra. Dobra. Muszę zobaczyć, co ja mam ten. Właśnie to jest ten spam, o którym mówiłem, którego nienawidzę. Dobrze. I tak będę mu robić za to, że on będzie spamił, to ja będę spamić ci. No i ja mogę albo uciekać, ale to tylko zawsze w jedną stronę. Ech, uwielbiam spam. Spam, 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 spam. Dobrze. O, jeszcze go złapałem, udało mi się. Dobra. No, oczywiście. Pospam sobie, czemu nie? Dobra, trochę cię... Nie, nie udało mi się. Eee, tak, pospam sobie. Jeśli ci z tym lepiej. Nie udało mi się, dobra. A, bo on na ziemi. Musi być. No kurde. Nie mogę nawet się... Ni nie, nic nie mogę. Nie mogę podejść. Dobra, Neji. Kurde. Gdyby nie ne gdyby Neji jego mi chwilę... Dobra. Zabiję mi jednego, drugi poleci i trzeci dobije. Wiedziałem, że tak będzie, ponieważ tak samo przez przypadek zrobiłem yy, ultem, że po prostu widziałem, że facet jedzie tak, a moje supporty stanęły tak, że wiedziałem, że jeden przebije, drugi... Dobra, zamienię się... Dobra.
Ty, ja duszę... <laughs> Dobra, a ten mnie na chwilę. Dobrze. I teraz jeśli uda mi się go z ulta? Nie. Dobra, wiedziałem, bo ludzie lubią sobie. Kurde, złapał mnie. Ale liczę na wygraną. Przyznam się, że... Dobrze. Dobrze. To była trzecia walka. <clears throat> Chętnie zrobię z nim rewanż. Co ty na to? No bo bądź co bądź wygrał raz. <laughs> Szczerze byłem pewny, że to ja i tak potem wygrałem. I jak to zobaczyłem, to się sam z siebie zacząłem śmiać. Kakashi i ta jego książka. Co ty, co powiesz na rewanż? O, dziękuję, dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Yy, zagramy sobie Naruciakiem. Mm, albo nie, stworzę własny team, bo yy, ten mam przez przypadek źle zrobiony. Yy, tak, Naruto, Sasuke i Sakura, ale The Last. Ja poproszę The Last. <laughs> Ładniej wygląda. <laughs> Nasz przeciwnik myśli. Ja poczekaj. Aha, ja wybieram plan. A, niech, niech los zdecyduje. Na moście Naruto. O, Minato. A lubię gry. O, o. Może sobie zagram Minato. Najważniejsze jest pod, y, podejście do niego i atak. Tylko że to jest też ciężkie. Zależy jeszcze z kim, tak? Fajś. Dobra. I patrzcie na Sakurę, jak ładna. <laughs> Ja wiedziałem, że... Szczerze myślałem, że może uda mi się go podbić. Dobra. Szczerze, że on się nie broni, to ja tego nie rozumiem. Puściłem mu cztery. Wiedziałem, że tam podejdzie. Jezu, mi się w głowie zakręci. Ja nie wiem, co ty próbujesz zrobić.
A, trafił mnie <laughs> już. Tak mnie zakręcił szczerze, że <laughs> przez chwilę takie... Yy... No Jezu, koleś. Bo ciebie trochę nie ogarniam. A, podbiłem go. Ha! Nie zauważył. Właśnie przez to zamieszanie. Ja lubię czasami zamieszanie albo ogień, albo coś, bo wtedy mogę... Mogę ich złapać. No, chciał się uwolnić, czy jak? No pewnie, że chciał. Teraz chciałbym się... Chciałbym się trochę naładować. Wiedziałem, że nie uda mi się go złapać, ale... Uwolnię się? Nie. Ale mogę wspólnego ulta zrobić. Kurde, a? Wyczuł mnie. I w dół. Dobra, no dawaj, no skończ to. A, jeszcze mnie złapał. No, oczywiście. A, nie naładowało mi się. Kurde, dobre. To akurat było dobre. I co? I teraz tak, on miał... Aha. Zatrzymał mnie, czy mi się wydaje? Tak. Ty, z Kuramy mnie wyrzucił. O ile dobrze widziałem. Ty, znowu mnie wyrzucił z Kuramy. Kurde. Powiem, nieźle, nieźle. Jeszcze... Kurde, złapał mnie, a... Aha, bo nie miałem tych. A ja już właśnie chciałem nadusić cegiełkę, ale mi nie wyszło. Yy, cegiełkę, co ja mówię. Chciałbym to zakończyć jednym atakiem najchętniej. Ale on się nie da. Kurde. No. Mam w końcu. Jeju, ile można czekać? <laughs> Aha, jeszcze tego. Jeszcze tam mi puścił.
Hehehe. Kurde, <laughs> ty tego supporta nawet nie założyłem, szczerze. Hehe, wiedziałem. Dawać mi tutaj obronę. A, w-, hmm. Nie widziałem tego. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Ty. Zużył wszystkie. Ty, jak on to zrobił? O kurde. Nie mogę tego przegrać. Jest jeden jeden. Kurde, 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 kurde. Kurde, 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 kurde. A! Kurde, jeszcze! Nie!
復讐の邪魔をするのなら、ただ潰すだけだ。
Brawo. Brawo. Brawo, brawo, no. <laughs> Przynajmniej remis. No i cóż, coś mi się zdaje, że zrobimy sobie ostatnią piątą walkę właśnie teraz.
相手が悪かったな。
Jeśli mi nie starczy czasu na filmiku, tutaj go zakończę.